You see, if you don't have a grave somewhere, maybe you don't know what I'm talking about.
Widzicie, jeżeli nie pochowaliście kogoś bliskiego, to być może nie wiecie, o czym mówię, a ja mam grób mojej córki w McKinney w Teksasie.
But I've got a grave in McKinney, Texas, and I don't want ever anybody else to ever have a grave like I do.
Nie chcę, aby ktokolwiek kiedykolwiek miał taki grób.
You understand? Now, it's been 30 years now.
Rozumiecie? Minęło od tego czasu 30 lat, nieco ponad nawet.
<clears throat> A little over that, actually, I guess. But, yeah, about that.
Nie straciłem kolejnego dziecka.
And I've not lost another child. We've came close, as I told you yesterday with my daughter.
Co prawda było blisko, tak jak wam mówiłem o mojej drugiej córce.
So we've had situations. There's things that go on.
Mieliśmy różne sytuacje, różne rzeczy się działy.
But and I don't know everything.
Ale widzicie, nie wiem wszystkiego.
I wish I did, but I don't.
Chciałbym, żeby tak było, ale tak nie jest.
There's a lot of things that I don't know. But all I do know is I know a few things that work very well.
Jest mnóstwo rzeczy, o których nie wiem, ale to co wiem, to parę rzeczy, które działają bardzo dobrze.
So, there's stuff I don't care to know about.
Są rzeczy, których poznanie mnie nie interesuje.
I'm blessed that I don't know a lot of the stuff, the garbage that goes on.
Wiem, że jestem błogosławiony tym, że nie wiem o wielu śmieciach, w jakie wierzą niektórzy.
I don't watch Christian television, to be honest with you.
Powiem szczerze, nie oglądam chrześcijańskiej telewizji, nie robię tego.
I really don't. Matter of fact, when I do, you can usually tell it because the next day I am mean.
Czasem jak mi się zdarzy, to łatwo jest się o tym dowiedzieć, bo następnego dnia jestem złośliwy.
I mean <laughs> mean. Because I get just riled up watching that stuff.
Ponieważ denerwuje mnie samo oglądanie tych rzeczy.
And you know why? Because I hate to watch God's people just get raped.
Wiecie dlaczego? Ponieważ nie cierpię oglądać Bożych ludzi, jak są po prostu gwałceni, dosłownie, przez szarlatanów i ludzi, którzy robią show, aby reklamować swoje produkty, aby wyciągać pieniądze od widzów.
Literally, by charlatans and people that put on shows, and they're always coming up with the next gimmick to somehow pull money out of you. You understand?
Rozumiecie?
Honestly, I mean, if you think about it, now understand, I go around the world, airplane tickets are not cheap, all right?
Szczerze powiem wam, udaję się do wielu miejsc na świecie, bilety na samolot nie są tanie.
They cost money. It really does. It costs money to go places.
Kosztują pieniądze, podróże są kosztowne, spotkania są kosztowne.
It costs money to have venues. You know, I mean, it's been great here because we're not getting charged for that.
Tutaj jest wspaniale, ponieważ nie musimy za to płacić, przynajmniej ja nic o tym nie wiem.
I mean, not that I know of. <laughs> If there is, I hadn't heard about it, so I don't know. But I'm saying, but I do know there are places that charge.
Jeżeli są jakieś koszty to za wynajem tej sali, to o nich nie wiem, ale wiem, że są miejsca, w których są takie koszty, jak na przykład w Afryce.
Like in Africa, for some reason over there, they charge for you to attend a seminar, and we don't do that.
Z jakiegoś powodu tam trzeba płacić za pójście na seminarium, my tego nie robimy.
I don't believe in charging for the gospel.
Nie wierzę w pobieranie opłat za Ewangelię.
People say, well, then why do you sell CDs and stuff?
Ludzie mówią, dlaczego sprzedajesz CD i tego rodzaju rzeczy?
You said it right there. I sell CDs.
Sami na to odpowiedzieliście, ja sprzedaję CD.
When I can get them free, I'll give them free. You know what I'm saying?
Jeżeli dostawałbym je za darmo, to dawałbym je za darmo.
But it's a CD. I'm not selling for the gospel. It's the CD that has to be duplicated, and we have people that are on salary that have to get paid, to be there.
Rozumiecie to, co mówię? Ale to jest CD. Ja nie biorę pieniędzy za Ewangelię, tylko za płytę, która musi zostać powielona.
I mean, I'd love to, you know, you show me, let me live in a house free, get all my electricity free, find volunteers that can live free.
Mamy sprzedawców, którym się płaci, aby to zrobili. Pozwólcie mi mieszkać za darmo, dajcie mi za darmo prąd, znajdźcie wolontariuszy, którzy mogą żyć za darmo, to byłoby wspaniałe.
Wonderful. Christianity does not require money. Living does.
Chrześcijaństwo nie wymaga pieniędzy, życie ich wymaga, podróże wymagają, rozumiecie?
Traveling does. You understand? But Christianity has nothing to do with money per se, really.
Ale chrześcijaństwo nie ma nic wspólnego z pieniędzmi tak naprawdę.
I mean, obviously there's giving and all that kind of stuff. But I'm saying there's not a fee.
Chodzi mi o to, że jest dawanie i tego rodzaju rzeczy, ale mówię o tym, że nie ma opłaty.
I mean, think about it. If I was going to charge you for this seminar, you couldn't afford it.
Pomyślcie o tym, jeżeli kazałbym wam zapłacić za to seminarium, to nie bylibyście w stanie za nie zapłacić.
Why? Because the information's too valuable. If I charged you what it's worth, you couldn't pay it.
Dlaczego? Ponieważ informacje są zbyt cenne. Jeżeli dałbym wam cenę taką samą jak wartość tego, nie moglibyście za to zapłacić.
I mean, well, come on, think about it. What would it be worth to get information that can stop cancer?
Pomyślcie o tym, czego by to było warte.
See, you couldn't pay that.
Uzyskanie informacji, która może powstrzymać raka?
Amen? You understand what I'm saying? But that's why it's free.
Widzicie, nie da się za to zapłacić, rozumiecie, co mówię?
God knows we couldn't afford it.
I dlatego to jest za darmo.
So he gives it to us free.
Bóg wiedział, że nie stać nas na to.
Amen?
Więc dał nam to za darmo.
So that's why we do this. Now, <clears throat> it requires money to go places Things like that.
I dlatego to robimy. Podróże wymagają pieniędzy i tak dalej.
But honestly, that's why I don't make a big deal about money.
Ale szczerze, to dlatego nie zajmuję się tak bardzo pieniędzmi.
You don't hear me talk about money much.
Nie słyszycie, abym mówił o nich za wiele.
I hadn't, to be honest with you, I forget about it.
Szczerze powiem wam, że o nich zapominam i to nie oznacza, że mamy stosy pieniędzy, bo nie mamy, ale to, czego potrzebujemy, jest tam, gdzie to robimy.
And that doesn't mean we got it piled up, because we don't. But whatever we need, it's there when we do it. Okay? Now, I've had people come along and say, you need to do this, you need to do that, and it should be like this, and but I am doing my best to keep this thing from becoming a business.
Przychodzili do mnie ludzie i mówili, potrzebujesz zrobić to, potrzebujesz zrobić tamto. To powinno być w ten sposób. I wiecie, daję z siebie wszystko, aby utrzymać tą rzecz z dala od tego, by stała się biznesem.
If I wanted to be a businessman, I could have kept teaching martial arts. I was a businessman.
Wiecie, że jeżeli chciałbym być biznesmenem, to mógłbym dalej nauczyć sztuk walki, to był biznes.
I made good money teaching martial arts. But that's not why I signed up.
Mam na myśli, że z nauki sztuk walki są dobre pieniądze, ale nie po to jestem.
I found truth that saves lives.
Odnalazłem prawdę, która ratuje życie, zrozumiałem, że ważne jest, aby to poznać.
And so I understood that this is important to get out. So that's what we do.
Więc tak robimy, nie chcę, aby to stało się biznesem, ale nawet jak tworzy się kościół, rejestruje się go i nagle staje się to biznesem.
And so, I don't want this to become a business. But even becoming a church, you got to get registered with the government, and all of a sudden, boom, it's a business. Automatically, it's just a business. I mean, so you have to, and thank God there's people that are administrators and things like that that handle that stuff, because I wouldn't, if I had to do that, I would, I'm not saying I would do something different, but I wouldn't do it the way they tell me to do it, <laughs> okay?
Automatycznie jest to tylko biznes. Dzięki Bogu, że są ludzie administratorzy, którzy tym się zajmują, ponieważ jeżeli ja miałbym to zrobić, to nie mówię, że robiłbym coś innego, ale nie zrobiłbym tego w taki sposób, w jaki by mi powiedzieli, żebym to zrobił.
I mean, I've said plenty of times before, I could just be back there going to Walmart or grocery store or something and just praying for people.
Widziałem to już wiele razy. Mogą iść po prostu do supermarketu i modlić się o ludzi, ale w ten sposób mogę zrobić więcej dobrego.
But I'm doing better, more good this way. It's not about being a speaker or anything else.
Tu nie chodzi o to, aby być mówcą, ale życie ilu ludzi może zostać dotknięte.
It's how many lives can you touch? You know? And <clears throat> I've preached in houses with 10 people.
Kiedy byłem w Nowej Zelandii po raz pierwszy, było tam 5 osób.
When I went to New Zealand the first time, there were 5 people there. 5 people. Went to New Zealand.
5 ludzi.
They flew me from Texas to New Zealand, and we had this hall rented, and they did no advertising or anything.
Poleciałem z Teksasu do Nowej Zelandii, mieliśmy całą halę dla siebie. Nie wiem, czy zrobili jakąś reklamę.
I mean, nothing.
Była tam pusta hala.
And we sat in this big empty hall with me, with 5 people sitting in front of me.
Ze mną i 5 ludźmi przede mną.
And I taught the DHT.
I prowadziłem DHT.
Why? So why? Because that's why I'm there.
Dlaczego?
And I did. And they went out and they did some stuff with it.
Ponieważ po to tam byłem. Ci ludzie wyszli i zrobili z tym coś, ale na dobrą sprawę to, czy chciałby się wam lecieć wokół ziemi, aby nauczyć piątkę ludzi?
But <clears throat> overall, preferably, do you want to go fly around the world to talk to 5 people? No, you will, but that's not your best, you know.
Wiem, że byście chcieli, ale chodzi o to, że to nie jest najlepsze.
The more people you speak to, the more the odds are that somebody's going to do something with it.
Im do większej ilości ludzi mówicie, to tym bardziej do paru osób to trafi.
And so obviously you want to cast a bigger net if you can to get it out there more.
Oczywiście będziecie chcieli zarzucić większą sieć, aby złapać jeszcze więcej.
Amen? So that's why it's not about numbers.
Tu nie chodzi o liczby, nie chodzi o wielkie hale, mówienie na stadionach i później chwalenie się tym.
It's not about venues. It's not about speaking in stadiums and being able to throw out stuff and say, I have stadiums filled with people.
To nie o to chodzi.
That ain't it at all. I would rather, if everybody in here said, well, we're not going to do anything with this, and I'd say, okay, bye.
Jeżeli wszyscy tutaj powiedzieliby, że nic z tym nie zrobią, to wyjechałbym i nie stracił swojego czasu.
I'm not going to waste my time. But if 5 of you stayed and said, we are going to do this, then I would stay right here and teach the 5.
Ale jeżeli 5 by zostało i powiedziało, my to zrobimy, to zostałbym i nauczył tych 5.
Amen? Jesus poured his whole life into 12 men.
Jezus poświęcił całe swoje życie dla 12 ludzi, prawda?
Right? Now, he would teach the crowds, but he poured himself into 12 men.
Nauczał rzeszę ludzi, ale poświęcił się szczególnie 12.
So <clears throat> you got to pour yourself.
Więc trzeba się poświęcić.
And even one of those didn't end up going the way.
Nawet jeden z tych 12 nie skończył najlepiej.
<laughs> We don't even have a gospel.
My mamy tylko 4 Ewangelie,
We only got 4 gospels, right?
prawda?
And only Matthew and John was his disciples, right?
I tylko Mateusz i Jan byli jego uczniami, prawda?
The other two wasn't even technically his disciples at that point.
Pozostali dwaj nie byli nawet technicznie rzecz biorąc jego uczniami.
You know, Mark and Luke.
Marek i Łukasz, pomyślcie o tym.
I mean, think about that.
Co stało się z pozostałą dziesiątką?
What happened to the other 10? The other 10 should have wrote Gospels, right?
Oni też powinni napisać Ewangelię, prawda?
And then there's spurious Gospels out there that say they were written by the apostles, but you can prove they weren't because they don't line up with Scripture as a whole.
Są też inne Ewangelie, które ponoć były napisane przez apostołów, ale można udowodnić, że nie były przez nich pisane, ponieważ nie zgadzają się z resztą Pisma jako całością.
But, you know, even though you pour yourself in, that's what Paul told Timothy.
Nawet jeżeli poświęcicie się, to dlatego Paweł nauczał Tymoteusza.
He said <clears throat> to give this to faithful men who will be faithful to teach others.
On powiedział, daj to wiernemu mężowi, który będzie wierny, by nauczyć innych.
Well, that's why I tell people all the time, take this material, go home, pull a group together, teach it, right?
To dlatego mówię ludziom cały czas, weźcie ten materiał, idźcie do domu, zbierzcie grupę ludzi, nauczajcie ich tego.
Now, unless you're going to teach it exactly the way it was taught to you, unless you're going to stay with the manual stuff and keep the message pure, then don't say it's JGLM or don't say it's our message, you understand?
Jeżeli nie będziecie nauczyć tego w dokładnie taki sposób, w jaki wy byliście tego nauczeni, to nie mówcie, że to JGLM, nie mówcie, że to nasze przesłanie, rozumiecie?
Because people come to you expecting to hear something and you're giving them something else.
Ponieważ ludzie będą przychodzić do ciebie, aby coś otrzymać, ale ty będziesz im dawał coś innego.
But if you're going to take it, take it and teach it. Teach it pure. Keep it pure. You don't need to add anything to it.
Weźcie to i nauczajcie, nauczajcie tego tak, by było czyste, utrzymajcie to w czystości.
Keep it stripped down. Keep it, the more stripped down you keep it, the faster you can transmit it, the easier it is for people to pick it up and run with it, and the less likely it is for you to get messed up.
Nie musicie do tego dodawać czegokolwiek, im bliższe oryginału to będzie, tym łatwiej wam będzie to przekazać, tym łatwiej ludziom będzie to wziąć i wykorzystać i trudniej wam będzie, aby to zepsuć, prawda?
Right? In any fighting technique, the more moves there are in the technique, the more the enemy has the opportunity to interrupt you.
Jakakolwiek technika walki, im więcej ruchów jest w technice walki, to oponent ma tym więcej okazji, aby ci przeszkodzić.
Right? So the more likely it is that you won't get to complete the technique.
Prawda? Więc tym bardziej prawdopodobne jest to, że nie dokończysz danej techniki.
Really, the best technique is, well, <clears throat> as I told you yesterday when I was doing martial arts, I trained under William Cheung here in Melbourne in Wing Chun Kung Fu, but I also certified as a full instructor under Bruce Lee's Jeet Kune Do by training under three of his original students.
Naprawdę najlepszą techniką jest ta, o której powiedziałem wam, gdy trenowałem sztuki walki, trenowałem pod Williamem Chongiem. Tak jak wam powiedziałem, ale również robiłem szkolenie instruktora pod jednym z uczniów Bruce'a Lee.
And so I've always gone after the best.
Ja zawsze idę za najlepszym, za zwycięzcą.
I went and studied under the best. I got certified under the best. That's just the way I've done things.
Uczę się od najlepszych, biorę to, co najlepsze, tak robię.
That's why I went after John Lake. He was the best at what he did.
Dlatego poszedłem za Johnem Lake'iem, ponieważ był najlepszy w tym, co robił.
And so <clears throat> one of the things that Bruce Lee used to say about fighting, they said, what's the best technique?
Jedną z rzeczy, którą Bruce Lee mówił o walce, co jest najlepszą techniką.
He said, the best technique to win a fight is reach out and knock someone out.
Najlepszą techniką walki jest dosięgnięcie innej osoby i uderzenie jej.
He said, just reach out and knock someone out. That's that simple, right?
To jest takie proste.
You said, well, okay, but you know, no, that's it. It's not about, I know 1,000 techniques.
To jest to. Nie chodzi o poznanie tysiąca technik. Jeżeli znasz jedną technikę, która działa zawsze, to lepiej znać tą jedną technikę.
If you know one technique that'll work every time, you're better off knowing one technique. Well, I got one technique that'll work every time.
Ja mam jedną technikę, która działa cały czas, nazywa się imię Jezus.
It's called the name of Jesus. You understand? We can go into anointings, we can go into giftings, but come on, it all comes back to the name of Jesus.
Rozumiecie? Mówimy o namaszczeniu, mówimy o obdarowaniu, ale tak naprawdę to wszystko się sprowadza do imienia Jezus.
Why worry about all this other stuff whenever you got one thing that you know will work every time?
Po co martwić się o to wszystko, jeżeli mamy jedną rzecz, która działa zawsze?
Everything that has a knee has to bow its knee to the name of Jesus.
Wszystko, co ma imię, pokłoni się przed imieniem Jezus.
So focus on the name of Jesus.
Więc skupcie się na imieniu Jezus.
Not on your name, not on what you've done, not on, well, do I have to fast, do I have to pray, do I have to, no, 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 none of that.
Nie na twoim imieniu, nie na tym, co ty zrobiłeś. Czy ja mam pościć, czy mam się modlić?
Name of Jesus.
Nie, nie, nie.
What he did, right?
Imię Jezus.
It's in his name, not your name.
Co On zrobił? To jest w Jego imieniu, nie w twoim imieniu.
It's not your righteousness, it's his righteousness.
To nie jest twoja sprawiedliwość, to Jego sprawiedliwość.
Have faith in the name of Jesus.
Miejcie wiarę w imię Jezus.
You had faith to get born again, now have faith to get others free.
Macie wiarę w nowe narodzenie, teraz uwierzcie w to, by uwolnić innych.
Amen? It worked for you.
To działa dla was i działa dla nich.
It'll work for them. Amen? Well, yeah, but that was salvation.
Powiedzielibyście, to jest zbawienie.
Well, what do you think healing is?
A czym jest uzdrowienie?
Healing is just salvation of the body.
Uzdrowienie jest po prostu zbawieniem ciała.
That's all it is. You're just applying the power of God in a situation against a physical thing.
To wszystko czym jest? To jest stosowanie mocy Bożej przeciwko fizycznej rzeczy. Rozumiecie to?
Amen? All right? You got Y'all getting this? Okay? I'm trying to make it as simple as I can for you.
Staram się zrobić to dla was jak najprostszym i wiem jednocześnie, że chcecie szczegółów, ponieważ gdy macie szczegóły, to myślicie, że się czegoś nauczyliście.
Now, I know you want details, because when you get details, you think you're learning something. All right? So, <laughs> okay, let's see. <clears throat> Do you ever pray for anyone by proxy when the sick one is in another place?
Czy modliłeś się kiedykolwiek o kogoś przez inną osobę, gdy chory znajdował się w innym miejscu?
Yes. And how do you go about that?
Tak. Jak to wyglądało w tym wypadku?
Same way. I <clears throat> will mention something to you a little bit later on where I asked Wilford Wright about that, and he gave me the answer at it, actually.
Tak samo. Powiem wam coś jeszcze później. Pytałem się o to Wilforda Wrighta i dał mi odpowiedź, że gdy ktoś jest przed tobą, to mówisz, rozkazujesz tej rzeczy wyjść i tak dalej.
And when someone's in front of you, you speak, you command, you tell it what to do, When they're at a distance, you do the same thing, but sometimes you will do it longer and harder, and you'll get stirred up, and you'll go after it a little bit more, mainly because you can't see them.
Jak jesteś w odległości, to robisz to samo, ale czasem będziesz robić to głośniej i dłużej. Wtedy się pobudzasz i trochę dłużej to zajmuje, głównie dlatego, że nie widzisz tej